Hejka, ja nazywam się Dominik, a wy jesteście na kanale Bujne Klocki. I dzisiaj z okazji około 100 subskrypcji oraz tego, że mamy jeszcze świąteczny okres, przyjrzymy się oto temu zestawikowi. Zapraszam do oglądania. Więc co, na kartonie mamy oczywiście zaleconą kategorię wiekową, numer zestawu oraz liczbę elementów. Sam domek na kartonie prezentuje się bardzo dobrze, ale jak będzie w realu? Zobaczymy. Szybko jeszcze zobaczymy, jak prezentuje się karton z tyłu i zobaczmy, co jest w środku. Jak widać, w kartonie mieliśmy dużo woreczków oraz dwie instrukcje i jeden arkusz naklejek. Więc ja zabieram się do budowania i widzimy się za chwilę. Oto prezentuje się już zbudowany zestaw. Muszę powiedzieć, że jestem pod wielkim wrażeniem, bo naprawdę ma on tutaj wiele szczegółów, ma bardzo dobre funkcje bawialne. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Przyjrzyjmy się mu z bliska. Na początek przyjrzyjmy się choince oraz prezentom, które wokół niej się znajdują. O prezentach mało powiemy, bo co tu nawet możemy powiedzieć. No, samolocik, muszę powiedzieć, że nie przypadł mi jakoś mocno do gustu, przez to, że ma szare elementy i nie jest cały czerwony. No ale cóż, nic nie poradzimy na to. Są tutaj też dwa mniejsze prezenty spakowane już. Oraz mamy tutaj statek, który nawet mi się podoba, jednak coś mi w nim przeszkadza. A sama choinka jest dla mnie świetnie zrobiona. Ma tyle małych elementów i to jest naprawdę dobre w tym. Ma tutaj, jak widać, ta choinka gwiazdę dużą, a z tyłu już gorzej trochę się prezentuje ta gwiazda, ale przecież patrzy się zazwyczaj w zestawach Lego od przodu. No to pozostają nam te oto dwie konstrukcje. Moim zdaniem są one bardzo dobre. Zobaczmy sobie na przykład to pianino. Po pierwsze, jego klawisze są nadrukiem, co jest pierwszym plusem. Drugim plusem jest to, że nasz elf jest idealnie dostosowany pod to pianino, czyli pianino nie jest za wysokie na niego. Czyli mówię, to są dwa plusy. Nasz komputer, który po pierwsze znowu jest dostosowany pod minifigurkę i po drugie ma bardzo ładną naklejkę, która mówi o nice list, czyli o liście grzecznych. Ledwo co, abym zapomniał o tym rydwanie, jeśli oczywiście mogę tak to nazwać. Więc szybko się przyjrzyjmy mu.
Moim zdaniem ten rydwan jest skromny, ale dobry. Mieści się tutaj minifigurka, jest uchwyt, za który może się chwycić. Z tyłu są ogniki, takie jakby dopalacze, mogę chyba tak to nazwać. Oraz creme de la creme, czyli renifer nasz. Jest on moim zdaniem bardzo dobry i nadaje się do wielu moców. Oj, oj. Jednak jest jeden minus, że nie dostaliśmy w tym zestawie tutaj takiego uzupełnienia jego ciała, gdybyśmy chcieli zastąpić właśnie to. No cóż, i kolejnym minusem to oczywiście to, że nasz renifer nie może stanąć dęba. No cóż, ale cieszmy się z tego, co mam. To przyjrzyjmy się wreszcie samej chatce. Na początku muszę wspomnieć, że jest ona bardzo wysoka. I tutaj jeszcze z tyłu widzicie komin, który jest osobną konstrukcją, dlatego omówimy se go za kilka chwil. Lecz teraz zajmijmy się chatką. Od dołu powiedzmy sobie, co tutaj mamy. Mamy tutaj choinkę, bardzo ciekawy element, dróżkę, która jest bardzo dobrze zrobiona. Tutaj widzicie zaokrąglone jakieś szparki. Ja takie coś szanuję. Oczywiście śnieg przy oknach. Mamy tutaj też znaki Workshop, North Pole. Kolejny plus. Teraz zobaczmy sobie jeszcze tutaj mamy latarnię oraz drzwi, które mi przypominają takie drzwi z domku hobbitów. No, świetnie to wygląda. No, możemy sobie jeszcze otworzyć je teraz. No. Świetnie działa, świetnie wygląda. Teraz mamy tutaj jeszcze wieniec, z którym miałem trochę problemów, ale jakoś się udało i jest. Tutaj mamy jeszcze właśnie, jak widać, pełno lampek, które ciężko jest jakoś ustawić, żeby w jednym kierunku szły. Tutaj mamy z boku, jeszcze nie wspomniałem o stodole, przynajmniej mi się tak wydaje, gdzie możemy naszego na przykład właśnie renifera umieścić, o ile się tam zmieści. No, ale cóż. Teraz właśnie, jak widzicie, tutaj jeszcze mamy okno. No, moim zdaniem bardzo dobrze to jest zrobione. Tutaj różne, zaokrąglone i tu jeszcze zobaczcie na ten piękny patent. Tu przyczepione to wygląda jak takie, jakby to podtrzymywało to, nie? Taki robi, buduje to efekt. A to są po prostu 4 klocki. A ile dodaje? Bardzo dużo. Więc myślę, że jeszcze tutaj mogę pokazać, że jest tutaj taki mały balkon, taki ala balkon, gdzie jest luneta i nasz elf może na przykład sobie coś patrzeć w nocy.
Dla mnie bardzo ciekawe i tutaj jeszcze nie jest goła ściana, bo co mamy? No tutaj akurat w tym wypadku takie ala buty śnieżne. No cóż, mi się bardzo podoba to. Ten dach też jest pięknie skośny. No myślę, że czas już zajrzeć do środka tej chatki. No i tak prezentuje się nasza chatka od środka. Jak widać, mamy tutaj dywaniki poprowadzone, study, żeby nasze minifigurki mogły tutaj postać. Jadalnię, gdzie są gofry, bardzo lubię ten element, kubki, obraz elfów ze świętym Mikołajem, no bardzo dobre. Tutaj właśnie nasze drzwi już od środka, które, jak mówiłem, można łatwo otwierać. Tutaj trochę jest coś, co mi się nie podoba, czyli szafka, jednak lubię szafkę, jednak wolę, gdy ma tutaj obydwa zasłonięte takimi szufladami, bo jak jedna jest szuflada, to trochę słabiej wygląda. Tutaj mamy imbryczek, kubeczek i tutaj pracownię naszych elfów, gdzie mogą tworzyć jakieś właśnie prezenty lub je pakować. Czyli na przykład tutaj mamy nożyczki do podcinania. Tu wezmę sobie jeszcze na lewo, bo to jest bardzo interesujący mechanizm, który muszę wam pokazać. Zobaczcie, na przykład nasze elfy chcą śniadanko. No to patrzcie, tak sobie tu bierzemy o tak i spada nam o. Mały błędzik. To pokażmy jeszcze to raz. No to teraz tak bierzemy, spada to i na patelni mamy gofra. No czyż to nie świetny mechanizm? Jak tu se zrzucimy naszego gofra, to możemy go jeszcze raz tam włożyć. Tylko musimy tutaj trafić, a to ja już se później zrobię. O, teraz przyjrzyjmy się kolejnemu piętru. Od dołu patrząc możemy zauważyć zielony dywanik, który moim zdaniem nadaje klimatu temu pomieszczeniu. Dalej po lewej mamy bardzo dobrze zrobiony, bardzo dobrze wyglądającą szafkę, na której jest filiżanka oraz prezent. Dalej po prawej mamy krzesło oraz lampkę nocną, pod którą są, jak widać, jakieś gadżety. Dalej mamy pośrodku pokoju oczywiście trzy łóżka, na których śpią nasze elfy, a w głębi, jak można dostrzec, kalendarz z 24 grudnia. Teraz powiedzmy sobie trochę o funkcjach, które tu występują i które moim zdaniem są bardzo dobre. Więc na początek weźmy sobie taką No taką dosyć mocną, czyli że nasza minifigurka, na przykład elf, nie może obudzić reszty elfów. No to wtedy podchodzi do drastycznych sposobów, czyli wszystkich zwala. No cóż, no zapewne bolą ich kręgosłupy i nie chcę sobie aż wyobrażać tego bólu, jak wszyscy na siebie spadają. No ale cóż, jak muszą, to muszą. Prezentuje się wnętrze chatki po podświetleniu. Jak mówiłem, że osobno przyjrzymy się kominowi, tak i teraz robię. Więc przyjrzymy się, jak on jest dokładnie zbudowany. Jak widzimy, nie jest to szary klocek, lecz jest tutaj wyróżniony przed takimi bardziej ciemno-szarymi elementami, cegiełkami. No i moim zdaniem bardzo dobrze, że tak idzie tak nietypowo w górę. I u góry jest dla mnie bardzo dobry patent zastosowany, który ja osobiście bardzo lubię. Teraz jeszcze zobaczmy, jak wygląda on z tyłu. O, tutaj. No i jak widzimy, mamy tutaj bardzo ładną skarpetę oraz funkcję bawialną, którą już wam zaprezentowałem. Przyjrzyjmy się elfom, które wszystkie cztery mają jednakowy tors, jednakowe czapeczki, jednak ten tors moim zdaniem jest ok. Tak on właśnie się prezentuje z przodu, a tak z tyłu. Dwójka z tych minifigurek ma dwa wyrazy twarzy, a jedna, jak widzimy, szalik. A oto alternatywne minki tej dwójki elfów, która ma dwa wyrazy twarzy. Pierwszy alternatywny wyraz twarzy tego pierwszego elfa wyraża zakłopotanie, a to ponieważ dlatego, że on musiał budzić pozostałe elfy. Myślę, że gdybym był na jego miejscu, też bym miał taką twarz. Za to alternatywna twarz drugiego elfa przedstawia radość. Podsumowując, muszę powiedzieć, że ten zestaw jest bardzo dobry. Czuć w nim klimat, ma wiele detali, ma bardzo interesujące zastosowania techniczne, ma bardzo ładne naklejki i nadruki, ma on renifera, który jest unikalny na razie dla tego zestawu oraz jeśli jeszcze wam mało, to 4 elfy. No czego chcieć więcej? Ja daję ocenę 10 na 10 i to wszystko z mojej strony i życzę wam szczęśliwego nowego roku. Żegnajcie, hej, cześć i pa!